Film zaczyna się od sceny kilku nastolatków siedzących przy stole na imprezie. Rozmawiają o spalaniu kalorii, a jeden z nich wyciąga telefon i pokazuje aplikację, która jest bardzo efektywna. Wszyscy wydają się zaciekawieni. Jedna z dziewczyn, szukając aplikacji w sklepie, natyka się na inną aplikację o nazwie Countdown. Z opisu wynika, że aplikacja pokazuje dokładny czas do śmierci jej użytkownika. Zaciekawiona grupa zamierza użyć aplikacji jako gry do picia, ale jedna z dziewczyn o imieniu Courtney jest sceptycznie nastawiona. Jednak, gdy wszyscy nalegają, również pobiera aplikację i akceptuje jej regulamin. Większość osób w grupie ma pomiędzy 20 a 70 lat życia. Jedynym wyjątkiem jest Courtney, której pozostały 3 godziny życia. Nikt nie bierze tego na poważnie i wszyscy zmuszają ją do picia, bo przegrała ich grę. Nagle wchodzi chłopak Courtney o imieniu Iwan i pomaga jej z piciem drinków. Wypił tak dużo, że ledwo może kierować samochodem. Po imprezie Courtney go spławia i decyduje się iść do domu z buta. Podczas podróży dostaje powiadomienie z aplikacji, że złamała regulamin. Zaraz po tym zauważa postać, która za nią podąża, więc zaczyna iść szybciej. Nagle aplikacja wysyła jej jeszcze jedno powiadomienie, dając znać, że zostały jej tylko 2 minuty życia. Przestraszona Courtney wyłącza telefon i biegnie do domu. Wbiega do łazienki, aby ochłonąć, ale zaczyna być coraz dziwniej. Słyszy, że kurtyna się porusza. Gdy się odwraca, niewidzialna siła chwyta ją i rzuca w stronę sufitu. Telefon sam magicznie się włączył. Gdy odliczanie dobiega końca, Courtney spada nieżywa na podłogę. W innym miejscu widzimy, że samochód jej chłopaka miał straszny wypadek. Siedzenie, w którym miała być Courtney, jest przebite przez kłodę. W następnej scenie widzimy pielęgniarkę o imieniu Queen, która rozdaje jedzenie pacjentom. Nagle spostrzega, że jednego z nich brakuje i zaczyna go szukać. Znajduje go na balkonie i okazuje się, że to Iwan. Queen siada z nim i próbuje go rozluźnić przed jutrzejszą operacją. Iwan nadal jest wstrząśnięty tym, co stało się z jego dziewczyną. Wyjaśnia Queen, czym jest aplikacja, którą pobrali. Pokazuje ona, że pozostało mu tylko 19 godzin życia. Mówi jej również, co stało się jego dziewczynie. Iwan wierzy, że on również zginie, gdy licznik dobije końca. Queen nie wierzy w zabobony i mówi mu, że wszystko będzie w porządku. Wracając, wpada na starszą pielęgniarkę Amy, która prosi, aby poszła razem z nią. Pracownicy robią jej niespodziankę z powodu jej awansu na pielęgniarkę. Później dostaje powiadomienie na telefonie, które jest reklamą aplikacji Countdown. Bez długiego namysłu pobiera aplikację i akceptuje regulamin. Okazuje się, że pozostały jej tylko 2 dni życia, ale myśli, że to żart. Gdy wchodzi do windy, starszy doktor próbuje ją poderwać. Queen spławia go, więc wychodzi. Tej samej nocy ma problemy z wypełnieniem dokumentów, więc dzwoni do jej znajomej po pomoc. Mówi jej, że będzie potrzebować aktu urodzenia do wypełnienia formularza. Później widzimy scenę, w której Queen idzie do domu jej rodziców, aby zabrać akt urodzenia. Po chwili szukania znajduje go.
Zaraz po tym Queen słyszy dziwny dźwięk z szafki. Gdy podchodzi sprawdzić, co to, okazuje się, że jest to jej młodsza siostra Jordan, która chowa się z jej chłopakiem. Chłopak natychmiast wychodzi, a Queen jest zawiedziona tym, co widziała. Jordan jest zła, że ta popsuła jej romantyczny moment i krzyczy na swoją siostrę. Po jej wyjściu wchodzi ojciec Queen i się z nią wita. Mówi, że jeśli chce, może odwiedzić grób swojej matki, na co się zgadza. Następnego dnia Iwan jest przygotowywany do operacji, ale nadal się waha, patrząc, że zostały mu tylko 3 minuty czasu na aplikacji. Unika operacji i wychodzi z pokoju. Nagle aplikacja wysyła mu powiadomienie, że złamał warunki. Zaraz po tym Iwan widzi za sobą wysoką czarną postać w lustrze. Śmiercionośna postać podąża za nim do klatki schodowej. Iwan używa latarki z telefonu, aby się nie przewrócić, ale nagle widzi postać w ubraniach Courtney, która go łapie i zrzuca ze schodów w momencie, gdy licznik dobija do zera. Zaraz po tym Queen wraca do pracy, a Amy informuje ją o wypadku, niepokojąc ją. Aby dowiedzieć się więcej, kradnie telefon Iwana. Okazuje się, że aby go odblokować, potrzebuje odcisku palca. Nie mając innego wyjścia, udaje się do kostnicy. Próbuje użyć palca Iwana, ale nie działa. Próbuje jednak rozpoznawania twarzy, otwierając mu oczy, co działa. Podczas gdy Queen przegląda telefon, zauważa, że odliczanie dobiegło końca. Później zdaje sobie sprawę z tego, że jej odliczanie kończy się w momencie, gdy ma się spotkać z jej ojcem i siostrą przy grobie jej matki. Dzwoni więc do taty i anuluje spotkanie. Jak można było się spodziewać, aplikacja wysłała jej powiadomienie o złamaniu zasad i czarna postać ją nawiedza. Na całe szczęście to tylko doktor, który przyszedł zapytać, czy pomoże mu z pacjentem. Tej samej nocy Queen bezskutecznie próbuje wszystkiego, aby odinstalować aplikację. Przeszukuje internet w poszukiwaniu pomocy i natrafia na kilka incydentów związanych z aplikacją, co tylko pogarsza jej strach. Gdy przygotowuje się do snu, widzi zmarłego Iwana na jej łóżku. Przestraszona, rzuca swoim telefonem na ziemię, kompletnie go niszcząc. Przeraża ją to bardzo, więc idzie do samochodu i w nim zasypia. Rano Jordan ją budzi, więc idą razem do jej mieszkania. Jordan chce spędzić z nią trochę czasu, ale Queen odmawia, twierdząc, że nie jest tu bezpiecznie. Później idzie do sklepu z elektroniką i kupuje nowy telefon. Odczuwa ulgę, gdy widzi, że nie ma na nim aplikacji. Gdy wychodzi, nagle dostaje powiadomienie z aplikacji na nowym telefonie. Queen prosi sprzedawcę, aby ją usunął, ale nie może tego zrobić. Sfrustrowana, idzie do samochodu. Kiedy jedzie, widzi czarną postać, co powoduje, że przestraszona taranuje inny samochód. Właściciel samochodu jest wściekły i chce ją pobić, ale nagle pojawia się klient ze sklepu o imieniu Matt, który ją ratuje. Wyjawia, że on też jest prześladowany przez aplikację.
Aby to omówić, udają się do baru, gdzie wpadają na pomysł przeczytania regulaminu aplikacji. Dowiadują się, że regulamin wyskakuje tylko przy pierwszej instalacji aplikacji. Matt przekonuje pijanego mężczyznę, aby zainstalował aplikację. Gdy dochodzi do regulaminu, Queen zaczyna go czytać. Znajduje się w nim informacja, że gracze muszą zaakceptować swój los bezwzględnie. Pomimo złowieszczego ostrzeżenia, pijany mężczyzna akceptuje regulamin i ku zdziwieniu wszystkich pozostało mu 39 lat życia. Queen i Matt myślą, że zamieszane są w to demony, więc udają się do kapłana. Kapłan twierdzi, że w tym przypadku powinni udać się do kogoś bardziej wykwalifikowanego i daje im adres. Przed wyjściem Amy woła Queen, a Matt idzie do łazienki. Widzi w niej bose dziecko, ale nie przykuwa to jego uwagi. Gdy myje swoje ręce, słyszy kogoś płaczącego. Gdy idzie sprawdzić, co się dzieje, widzi to dziecko przechodzące przez kabiny, jakby nie było tam ścian. Zaraz po tym gasną światła i tajemnicza postać atakuje go od tyłu. Matt walczy o życie, ale w momencie, kiedy światła wróciły, postać zniknęła. W międzyczasie Queen idzie spotkać się z działem HR. Okazało się, że zboczony doktor skłamał do działu HR, że Queen go prześladuje. Queen próbuje się bronić, ale HR zawiesił ją na czas nieokreślony. Zdenerwowana Queen wychodzi z pokoju i spotyka się z Mattem, który cały czas jest wstrząśnięty tym, co mu się przydarzyło. Chwilę później docierają do kościoła, aby spotkać się z księdzem z adresu. Gdy ich wysłuchał, opowiada im starożytną historię o podobnym demonie, który terroryzował wioskę. Gdy ludzie poznali jego słabości, zjednoczyli się i zabili go na zawsze. Ksiądz chce wiedzieć więcej o tym, jak działa aplikacja i prosi ich, aby znaleźli kogoś, kto może zhakować aplikację. W następnej scenie idą do sklepu z elektroniką i proszą sprzedawcę o pomoc. Wydaje mu się, że to żart, ale gdy para oferuje mu pokaźną sumę pieniędzy, to się zgadza. Później sprzedawca hakuje aplikację i pokazuje jej kod źródłowy, który napisany jest po łacińsku. Znajduje również zegary dla wszystkich użytkowników i zmienia ich parametry, zwiększając długość ich życia. Imię Jordan również się tam znajduje, co oznacza, że również pobrała aplikację. Po udanym hakowaniu Queen zabiera Mata ze sobą, bo boi się spędzić noc samotnie. Rozmawiają o swoich życiach, po czym zasypiają. Nagle o północy Queen budzi się po usłyszeniu czegoś spoza pokoju. Ku jej zdziwieniu to Matt, co oznacza, że w łóżku z nią jest demon. Panikuje, a Matt ściąga prześcieradło, co sprawia, że demon znika. Okazuje się, że ich liczniki powróciły do wcześniejszych wartości. Później widzimy Jordan, która słyszy swój telefon w innym pokoju, więc idzie go zabrać. Zauważa aplikację, światła zaczynają nagle migać i słyszy swoją zmarłą matkę. Zaraz po tym pojawia się kobieta. Jordan prawie dostała ataku serca. Na całe szczęście Queen i Matt przychodzą w porę i ją ratują. Zaraz po tym trójka udaje się do kapłana. Wyczytuje on z kodu aplikacji, że została na nich rzucona klątwa.
Wyjaśnia, że aby ją znieść, ktoś musi umrzeć wcześniej lub żyć dłużej niż przewiduje licznik. Jak można było się spodziewać, wybrali drugą opcję, a kapłan zgadza się im pomóc. Święci sól i robi z niej koło, aby ochronić ich przed ciemnością. Zaraz po tym Matt dowiaduje się, że zostały mu tylko 2 minuty życia. Queen towarzyszy mu, aby go pocieszyć i całują się. Nagle gasną światła i wszyscy biegną do okręgu. Zaraz po tym pojawia się demon, ale nie może wejść do okręgu. Nagle telefon Matta zaczyna dzwonić, a on sam zaczyna widzieć jego zmarłego brata, który sprawia, że opuszcza okrąg. Demon wyciąga go z budynku, a Queen zaczyna za nim biec. Gdy dwójka do siebie dociera, Matt zostaje potrącony przez samochód i zabity. Zdruzgotana Queen widzi, że jej siostra krwawi z brzucha. Natychmiast zabiera ją do szpitala. Do Queen podchodzi inna pielęgniarka, która wyjawia, że również była wykorzystywana przez lekarza. Życzy mu śmierci w makabryczny sposób. Gdy Queen to usłyszała, wpadła na pomysł, aby zabić go przed końcem licznika, mając nadzieję, że zniesie to jej klątwę. Później Queen uwodzi doktora i mówi mu, aby poszedł za nią na zamkniętą część szpitala. Gdy doktor wpada w jej pułapkę, próbuje wstrzyknąć mu morfinę, ale nagle wchodzi Jordan, która jej szuka. Nagle demon odciąga doktora, aby nie mogli go zabić. Queen idzie za nimi, a Jordan sprawdza telefon, na którym pozostały jej tylko 2 minuty życia. W międzyczasie Queen znajduje doktora i chce go zaatakować, ale demon ją odpycha, co pozwala mu uciec. Po chwili demon próbuje dopaść Jordan. Kiedy jej licznik zbliża się do końca, Queen przykłada sobie strzykawkę. Demon podszywa się pod jej zmarłą matkę, ale Queen się nie nabiera. Wstrzykuje sobie morfinę, umierając na miejscu. Ponieważ umarła przed końcem jej licznika, klątwa zostaje zdjęta, a demon znika. Jordan biegnie do ciała Queen i znajduje na jej ciele napis lek, a w kieszeni strzykawkę i butelkę. Nie marnując ani chwili, Jordan wstrzykuje Queen lek, co przywraca ją do życia. W następnej scenie widzimy Queen, Jordan i ich ojca przy grobie jej matki. Film kończy się, gdy Queen widzi powiadomienie na telefonie, że najnowsza wersja aplikacji została zainstalowana. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, jeśli się podobało, i w dół, jeśli nie. Zachęcam do obejrzenia innych moich materiałów. Trzymaj się!